To Polpharma Starogard on their second win of the season. They came in, they wanted the game. They were very aggressive and they just know what they wanted. For us, what can I say? I guess we emotionally went down after this big win against Cieszyn at home. I have to urge our fans and to be patient, and I want to apologize for showing like this. I hope in 2-3 days we're going to just recover physically and mentally, because it's obvious from this game that we are physically and emotionally were very exhausted. Thank you.
Trener pogratulował Polpharmie w pierwszych słowach, pogratulował drugiego zwycięstwa w tym sezonie. Polpharma według trenera była bardzo agresywna, wiedziała, czego chciała. Dla nich to był emocjonalnie trudny mecz po zwycięstwie ze Szczecinem. Przeprosił trener za postawę w dzisiejszym meczu i ma nadzieję, że musi zespół teraz odbudować się psychicznie i mentalnie przed następnymi meczami. 3 dni powinny wystarczyć. Pan Jakub, proszę bardzo.
Dobry wieczór. Gratulacje dla zespołu Polpharmy. Co dużo mówić, no, zagraliśmy katastrofalny mecz. Generalnie od drugiej kwarty do końca zespół gospodarzy nas zdominował. Co tu dużo powiedzieć, no, przygotowujemy, zaraz mamy kolejny mecz, musimy zapomnieć o tym spotkaniu, wyczyścić głowy i ruszyć na czarnych, bo z taką grą to może być problem, także musimy się skupić na następnym meczu.
<clears throat> Jasne, że bardzo cieszymy się, że wygraliśmy mecz. To był bardzo ważny mecz dla nas. Teraz możemy trochę odpocząć od tej presji i normalnie <clears throat> czekać nowy rok. <laughs> Ale na pewno nie wpadajemy w jakąś tam euforię, to tylko jeden mecz, dobrze zagraliśmy, wygraliśmy słusznie, ale czeka nas dużo, no, dużo meczów już za kilka dni i myślę, że musimy być bardzo skoncentrowani, ale teraz po takim meczu jestem spokojniejszy i mogę spokojnie powiedzieć, że już żaden przeciwnik nie będzie miał z nami łatwo, to musi wszyscy uważać na to.
I thought we played really well tonight. We came out with a lot of energy. We had a good practice this week and just were going hard every day. So we were definitely ready for this game, and we came out hard and played together. Definitely our best game of the year.
Johnny powiedział, że Polpharma zagrała dzisiaj bardzo dobrze, z wielką energią. Trenowali świetnie w ostatnim tygodniu. Wyszli na spotkanie skoncentrowani, twardo. To był na pewno ich najlepszy mecz w